A ja mam 90 lat, a to ja doświadczona już babka.
Hej, to Delfina i program Seks w małym mieście. Jesteśmy w Ełku i będziemy rozmawiać o podejściu do doświadczenia seksualnego kobiet. Kto to jest, pana zdaniem, kobieta cnotliwa?
Wstydliwa.
Nieśmiała?
Z zasadami moralnymi. Takimi może przesadnymi nawet.
Wie pani, mógłbym się posłużyć definicją, nie wiem, jakąś z początku XX wieku, ale w dzisiejszych czasach, przy takim rozprzężeniu obyczajów, to myślę, że to jest anachronizm.
No cnotliwa. Jak to powiedzieć? No taka z wahaniami, nie? Jak to powiedzieć?
Z wahaniami, czyli?
No taka coś krępuje.
Aha. Ja to chcę i nie chcę.
I ta może, która jeszcze tego nie robiła, nie?
A czy pani zdaniem lepiej być w związku dla mężczyzny z kobietą, która jest doświadczona w sprawach seksualnych, czy taka, która jest dziewicą?
No, która trochę doświadczona, bo taka dziewica to potem może być niedobra.
To zależy jaki facet, ale chyba raczej, żeby dziewczyna była porządna i była dziewicą.
Z dziewicy może być nie wiadomo co. A jak doświadczona już taka troszeczkę, to dobra.
No myślę, że taka, co jest dziewicą, nie? Tylko ciężko taką znaleźć.
Znaczy tak, mężczyźni najczęściej poszukują dziewic, ale będąc jeszcze w stanie wolnym, wykorzystują każdą sytuację. <laughs> Ale później żeni się są dziewicami oczywiście.
To chyba kwestia preferencji.
No właśnie, jakie są twoje?
Ha, i takie, i takie, żeby było ciekawiej.
Lepiej mieć partnerkę doświadczoną.
Dlaczego?
W związku z brakiem doświadczenia zawsze prędzej czy później następują jakieś problemy.
Ja uważam, wie pani co, jestem katolikiem, żeby była normalna kobieta przed ślubem i żeby nocna poślubna była.
Czyli żeby była dziewicą, tak?
Tak.
A dlaczego to jest ważne, żeby była dziewicą?
Moja nauka, katolik.
Okej.
Doświadczona.
A dlaczego?
No bo wiadomo, czego chce.
No jakbyś musiał wybrać.
Nie, no doświadczoną. Nie, no nie, nie, no to raz tak, raz tak chyba było dobrze.
Raz tak, raz tak.
Ja bym wolał, żeby była doświadczona.
Okej, a dlaczego?
Wtedy lepiej możemy się porozumieć.
Kobieta doświadczona, tudzież i partner doświadczony, bo przecież o tym mówimy. No to raczej nie ma wtedy w tym związku żadnych niespodzianek, przykrych zresztą. Jakiegoś niedopasowania nawet fizycznego, pod względem temperamentu, no również też i upodobań. No to już nie wnikajmy w jakich, bo to temat rzeka.
A dlaczego właśnie taka, która jest dziewicą, jest lepsza?
Po prostu bardziej się angażuje, nie? Bo to jest ta pierwsza osoba i myślę, że no bardziej, no trudno powiedzieć, tak określić, no.
To, że nie miała żadnego mężczyzny przede mną na przykład, tak? To też jest pewien...
Że to, że nie ma porównania, czy...
Nie, po prostu, że ta świadomość, no. Jak mnie jako na przykład partnera, tak, że nie miała nikogo przede mną na przykład.
No wydaje mi się, że jeżeli jest dziewczyna dziewicą, to wtedy facet ma większy szacunek do niej i po prostu nie uważa jej za łatwą. I że jak pójdzie na imprezę, to nie pójdzie z byle kim, tylko będzie mu wierna.
Ten stereotyp tej cnotliwej dziewicy, porządnej, uczciwej, nadal troszeczkę pokutuje, aczkolwiek to już też się zmienia.
Wydaje mi się, że skoro mamy równouprawnienie, mężczyźni chcą mieć doświadczenie, dlaczego kobiety nie mają prawa tego mieć?
No właśnie. A czy doświadczenie seksualne kobiety może być krępujące dla mężczyzny?
Może być, bo jednak dziewczyna, kobieta dominuje i facet może się wtedy czuć taki malutki przy niej. <laughs>
Żegnamy się z Ełkiem. To wszystko na dziś. Do zobaczenia za tydzień. Jeżeli podoba Ci się nasz program, kliknij w to serduszko. A jeśli masz pomysły na pytania do kolejnych odcinków, wrzucaj je w komentarze.